Kochana społeczności S P trzydzieści pięć, jak widzicie, gościmy dzisiaj naszą prezydent, panią Aleksandrę Dulkiewicz, e, która nagrywa materiały dotyczące budżetów obywatelskich, a za nami właśnie to boisko, które powstało dzięki głosom, e, gdańszczanek i gdańszczan. I pani prezydent chciałaby nas serdecznie pozdrowić.
Kochani, tak jest. Czas niełatwy. Pewnie wszyscy chcielibyśmy jak najwięcej korzystać z tej pięknej infrastruktury, którą zwłaszcza w waszej szkole macie, bo przecież to szkoła sportowa do dyspozycji.
Tak.
Kochani uczniowie, kochani rodzice, kochani pedagodzy, życzę wam hartu ducha, nie ustawajcie, bo czas niełatwy, ale też nie zapominajcie o sportach, które można uprawiać na świeżym powietrzu. I już nie mogę się doczekać, kiedy was odwiedzę i spotkamy się twarzą w twarz. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy serdecznie. Bardzo miło było mi gościć panią prezydent.